Cześć! Dzisiaj przygotuję bardzo szybkie ciasto z wykorzystaniem białek. Będzie to piegusek. Warto sobie białka zamrażać, gdy zostają nam od innych wypieków, na przykład gdy robimy pączki albo kruche ciasto. I gdy uzbiera nam się odpowiednia ilość, wtedy można przygotować na przykład pieguska. Oto potrzebne składniki. Szklanka białek, u mnie to jest 7 białek, szklanka maku, szklanka mąki pszennej, 3/4 szklanki cukru, 130 g masła, 1 łyżeczka proszku do pieczenia i 1 łyżeczka cukru waniliowego. Można dodać jeszcze jakiś aromat, na przykład migdałowy. Na początku rozpuszczam masło, ponieważ ono musi ostygnąć. Następnie odstawiam w chłodne miejsce. Białka wlewam do miski i ubijam na sztywną pianę. Gdy piana jest tak sztywna, że nie wypływa z miski, stopniowo będę dodawać cukier. Trochę cukru i dalej miksuję. Po minucie dodaję kolejną porcję cukru. Białka po ubiciu z cukrem powinny być lśniące i nadal gęste. I robot w tej chwili skończył już swoją pracę, resztę zrobimy łopatką. Przesiewam szklankę mąki pszennej, dodaję łyżeczkę proszku do pieczenia oraz szklankę suchego maku. Mieszam wszystko. Wsypuję do ubitych białek i tak jak mówiłam, łopatką mieszamy delikatnie. Po chwili wlewamy rozpuszczone, ostudzone masło i dalej mieszamy. Mieszamy niedługo, tylko do połączenia składników. I od razu po wymieszaniu ciasto przekładamy do formy keksówki wyłożonej papierem do pieczenia. Wyrównujemy.
I wkładamy do piekarnika nagrzanego na 180 stopni. Pieczemy około 45 minut, ale warto przed końcem pieczenia włożyć patyczek i sprawdzić, czy ciasto jest upieczone. Ciasto ostygło, więc przygotuję domową polewę kakaową. Potrzebuję 60 g masła, pół łyżki kakao, łyżkę mleka i 1,5 łyżki cukru pudru. Wierzch ciasta posypię orzechami włoskimi, więc też ich trochę potrzebuję. Wszystkie składniki na polewę umieszczam w małym garnku, czyli 60 g masła, pół łyżki kakao, 1,5 łyżki cukru pudru i łyżkę mleka. Wszystko podgrzewam na najmniejszej mocy palnika. Można nawet podnieść ten garnek, ponieważ temperatura nie może być wysoka, bo gdyby nam się to zagotowało, to wtedy się zważy. Potem po całkowitym rozpuszczeniu jeszcze kilka minut podgrzewamy i mieszamy. Zobaczcie, gotowa polewa powinna być taka jednolita, nie może się tłuszcz oddzielać. Teraz odstawiam ją, aby ostygła i zrobiła się bardziej gęsta. Ale trzeba pilnować, aby nie zastygła. Orzechy włoskie siekam na mniejsze kawałki. Ok. I na ciasto wylewam domową polewę kakaową. Rozprowadzam po całym wierzchu i posypuję posiekanymi orzechami włoskimi. Gotowe! Ciasto chowam do lodówki, aby polewa całkowicie zastygła. Potem będzie można kroić i jeść. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam Was do przygotowania tego ciasta w domu, zwłaszcza gdy macie nadmiar białek. Zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi przepisami. Pa!